Jestem na etapie wyciągania cewek i świecy. I boję się, że zaraz we mnie coś wyskoczy. Być może jak będę silnik otwierał, tam jest jakaś wiewiórka. Znowu ta wiewiórka. Aha. Znowu ta wiewiórka. Audi A6. C6. 4.2. Dużo jest błędów. Silnik jeszcze jest zimny. O, maskę podniosłem. Silnik jest zimny, więc będziemy go odpalać. po Ponoć jest bardzo duży grzechot. Tak on wygląda. <noise> eee, ja powieszę mikrofon gdzieś tutaj i go odpalimy. Nie było tragedii z tym odpalaniem, natomiast zobaczymy jak olej się zagrzeje, będzie bardziej płynny, bo dla przypomnienia mamy 17 na minusie obecnie dzisiaj, więc jak będzie rzadszy olej zobaczymy jak on odpala czy nie będzie grzechotu. Póki co widzę, że gdzieś tam się kopci, nieszczelność chyba jest. No dobra, zajmiemy się nim. Chyba jest w dobrych rękach. Ja samochodem jadę się przejechać, zobaczyć działanie skrzyni innych podzespołów w parametrach rzeczywistych, go obejrzę i wracam na halę, zgaszę go i odpalę po jakiś 20 minutach, zobaczymy. Ciśnienie oleju, podstawa przed rozrządem i kompresja, którą też muszę zmierzyć. Eee, I zobaczymy standardowo jeszcze yy, czy spaliny są w zbiorniku. Samochód przyjechał na wymianę rozrządu, ale podczas diagnozy miał dość dziwną przypadłość. Podczas jazdy wyłączało prąd w całym pojeździe, po czym ponownie prąd był. I tak co chwilę, dlatego warto nagrywać. Eee, o, znowu zgasło. Zapaliło się i znowu zgasło. I dlatego warto dokumentować przed naprawą, jakie są usterki, żeby później było, że nagle tych usterek nie było. Po naprawie się okazały, że są. Około 10 kilometrów zrobiłem samochodem, ale zobaczcie, co tu się dzieje. On jest włączony <grystanie> i się zegary wyłączają. Środek znika. I najlepsze jest to, że jak wszystko znika, robi się kierownica twardsza, znaczy ją wyłącza po prostu teraz włączyło jak wyłącza zegary robi się twardsza jest to dosyć niebezpieczne dlatego, że jak jest łuk i trzymasz kierownicę e, nagle Ci wyłączy zegary, ja miałam taką sytuację, to szarpiesz się z kierownicą a zaraz Ci włącza i kierownica robi się delikat ja nie jestem elektrykiem nie będę tym się zajmował tym bardziej widziałem, że ktoś już grzebał. Przy tym ja swoją drogą muszę do klienta zadzwonić, zapytać się co to jest za Aksa, bo nie pamiętam czy mnie o tym informował, czy nie. Także mechanikom się owszem i zajmę. A propos błędów w pojeździe, zobaczcie, rekordzista, wszystko na czerwono, wszystkie komponenty się świecą. Ja zasłaniałem numer WIN, żeby nie był widoczny. 42V8A6C6 nawet kolor się zgadza z samochodem poprzednim natomiast to jest kombi tamten był sedan 42 często robię lubię te pojazdy lubię te yy, silniki czuję że ja je czuję. Natomiast problem jest z początkową diagnozą, a problem jest taki, że wyłącza się prąd. Nie ma prądu totalnie. Podczas jazdy, podczas diagnozy samochód odłącza się i y, gasną zegary, nic się nie dzieje. Mówię: "Kurde, dzwonię do klienta, bo to pierwsza moja jakby diagnoza tego pojazdu, tego pojazdu, czyli zawsze diagnozuję pojazd przed naprawą większą." Yy, I tak też miało tutaj to miejsce. Więc podczas diagnozy wychwyciłem bardzo dużą usterkę. Dzwonię do klienta, klient powiedział, że tego nie było. No i teraz mamy dwie opcje. Albo mróz rozpierdzielił akumulator, bo w ostatnim czasie mamy cały czas po minus 20, minus 15 w ciągu dnia, nawet słuchajcie, jest po minus 15, a w nocy po minus 20. Siadła gdzieś elektronika, albo jakaś po prostu zwierzyna coś przegryzła. Więc mamy dwie opcje, skoro tego nie było. Dlatego zaczniemy na początku diagnozę elektroniki w prosty sposób. Sprawdzimy wartość ładowania. Ja ten samolot odpalę i zobaczymy, jakie on ma ładowanie. Czy w ogóle ma ładowanie? Bo jeżeli chodzi o parametry rzeczywiste, jeżeli chodzi przede wszystkim o kody błędów, zapisane, to wiele kodów błędów jest z datą wstecz przyjazdu pojazdu, przyjazdu pojazdu. Jak kurde rym do mnie, więc wskazuje to na to, że on już miał problemy z elektroniką. Natomiast też są kody błędów elektroniki z datą diagnozy. Ja nie mam podstawy nie ufać klientowi, dlatego przeprowadzę swoją tutaj małą analizę. Akumulator jest z prawej strony, prawa część bagażnika. Multimetr mam już przygotowany i ustawiony na prąd. Stały, no bo zmienny mamy w domu, Sądę wciskam, zobaczymy ile on ma. Ma 12,23V i zaraz zobaczymy ile ma podczas odpalenia, czy jest ładowanie. Volt, nie mylić z watem, to dwie różne rzeczy w prądzie. Volt, napięcie, to siła, która pcha prąd w przewodzie, można to porównać do ciśnienia wody w rurze. Im więcej voltów, tym większe ciśnienie prądu. Wad moc to ile energii urządzenie zużywa lub oddaje na sekundę, czyli jak mocno pracuje urządzenie. Podczas odpalania byłem w pojeździe. Podczas składania filmu widzę poważną zmienną. Akumulator podczas rozruchu siadł do 9,66 V. Jest to mocno dolna granica. No i jest ładowanie. Jest ładowanie. Powiem tak. Samochód stał w garażu całą noc. Mówię w garażu, bo jak mówię na hali, to tam niektórzy mówią: Co to za hala? 63 metry. Dobrze nie mówię: hangar. Stał w hangarze. Samochód w, 60, w 63 metrach w hangarze stał. Tam gdzie helikoptery. I cud nad wisłą. Nie ma tego problemu. Samochód żyje. Na razie nie gaśnie. Ale e, zamiast na razie podjąłem decyzję, nie będę wymieniał AKU, tylko podłączę i Zobaczymy, co jest w niektórych blokach. Jak ktoś chciałby ukraść laptopa, to tu ma kod napisany. To jest laptop serwisowy, który był 2-3-4. I teraz przejdziemy do VCDS-a. Nic tu nie ma, tylko VCDS. -a. W zasadzie ja zeskanuję cały pojazd od A do Z wszystkie komponenty i yy, usunę z racji tego, że ja już mam je zapisane, ale po prostu usunę i zobaczymy co nam się pokaże, więc to chwilę potrwa. Mamy masę błędów, teraz należy usunąć te błędy. I zobaczymy, co nam ponownie pokaże. Interesuje nas 0,5-09 najbardziej. Pewnie będzie czytać. Z GTA to szybko mi... A no dobra, z GTEA ja poszło. Coś mamy w silniku. O, tu jest dużo rzeczy. Tu jest bardzo dużo rzeczy. Brak e, informacji ze sterownika układu kontroli akumulatora sporadyczny magistrala. Wejdziemy do 0,5. 0,5. Ej, co ja robię? Nie to. 0,5. I co my mamy w 0,5? Sterownik drzwi tylnych. Brak komunikacji. A w 0,9? A w 0,9 mamy. żarówka światła postojowego postanowiłem usunąć wszystkie błędy nie przez GTA tylko przez po prostu komponenty w silniku nam się świeci w chwili obecnej sonda i zaraz będę ją sprawdzał w parametrach natomiast samochodem się przejadę zobaczymy jak on funkcjonuje bo jeżeli ma dać mi to spokój psychiczny jazda przed naprawą Niż reklamacja, rzeczy, której nie uszkodziłem po naprawie, to ja tym samochodem się przejadę. W warsztacie, który prowadziłem 8 lat, odbywało to się w sposób następujący. Oczywiście samochody były diagnozowane, ale nie zawsze czasu starczało na to, żeby przykładowo samochodem zrobić 50 km. Wow, jest to dużo dla niektórych, dla niektórych jest to nic. Natomiast. Te 10-15 km samochodem się zrobiło, ale jeżeli sytuacja tego wymaga, to nieraz naprawdę czasu brakowało i robiło to się po nocach. W chwili obecnej mamy dzień słońce i ja tym samochodem jadę się przejechać i dam Wam relację. Na razie jadę 5 minut i elektronika działa, ale już widzę problem. Zobaczcie, jak działa obrotomierz. Zobaczcie, jak działa. To jest automatyczna skrzynia biegów. I jak rzuca obrotomierzem? Widać? Bieg jest niezmienny, jest ten sam, i on sobie podskakuje, jakby w pościsku, w, po, w poślizgu. Konwerter. A więc sytuacja wygląda następująco: obroty cały czas skaczą podczas jazdy na, podczas tej samej prędkości, i widać to w parametrach, jak one sobie falują. Może sprzęgło, ciężko powiedzieć, jeżeli chodzi o inne funkcje życiowe pojazdu, no to pojazd żyje. Temperatura wyłączyła go z żytku na jakiś czas, ale jak postał sobie w ciepłym pomieszczeniu przez dobę, to nagle pojazd jeździ. Po prostu, no, nie pamiętam kiedy ostatnio były mrozy po minus 20, trwa już to z miesiąc, można powiedzieć. Na ostatnie dni naprawdę były mroźne, no bo dochodziły do właśnie minus 20, tak? To było minus 14, minus 13, więc no temperatura zrobiła swoje. Być może gdzieś jest wilgoć w samochodzie i oszroniło nam elektronikę. Ciężko powiedzieć, ja samochodem wjeżdżam na zrzucenie silnika. Otwieram hangar, przestawiam helikopter i wjeżdżam. Nie ma czasu, trzeba zrobić y, pomiar ciśnienia oleju, kompresji. Kilka rzeczy wykonać, a jeszcze zobaczymy, czy dostają się spaliny do zbiorniczka, więc tak szybko nie wjeżdżam. Tutaj badamy teraz, czy nie dochodzą do zbiorniczka spaliny. Jest ok, nic tutaj się nie dzieje. Wjeżdżamy, otwieram bramę. Ee, I co miałem powiedzieć, błędy zostały zapisane, czyli błędy, które były patrzone pierwszy raz w ramkach e, rozszerzonych. E, gdy samochód był zimny, czyli stał kilka dni w minusowej temperaturze i wariował, i teraz, gdzie stał, yy, w ciepłym i nie wariował. Także tak to wygląda. Czasem skrzynia szarpnie, nie czuję. No i te obroty falują, natomiast bierzemy się za rozsąd. sobie stanowisko pracy, więc podpisałem sobie kuwetki co i jak, bo ja tak sobie organizuję, żeby sprawnie w miarę to szło, a samochód bryga do mnie światłami. Tu jest jakieś zwarcie i ja mam wrażenie, że ten samochód stał gdzieś w wodzie. Zobaczcie jak on wygląda. On jest taki no dosyć mocno skorodowany od spodu. Eee, pa, ścią, ściągnę, zdemontuję pas przedni, to zobaczymy. Misa olejowa była kiedyś klejona, ale to nic ale mam wrażenie, że yy, i słuchajcie, obudowa tylna rozrządu była klejona, tak to wygląda, silikon z niej wycieka, jest wyciek, ale ktoś chyba coś tu robił, zobaczcie jak wygląda yy, masa, masa od rozrusznika, jest ona pęknięta, tam jest cała yy, zielona i dostaje sobie wody, jest przebicie, różne rzeczy się dzieją dużo takich rzeczy zauważyłem, nie podoba mi się kilka elementów. Co miałem powiedzieć jeszcze, przegub lewy wewnętrzny jest poparciały, należałoby go wymienić, z prawej strony przegub jaki jest też poparciały, należałoby go wymienić, więc tym samochodem dużo będzie pracy. Zobaczymy, co nam klient zleci. W chwili obecnej, jak wcześniej powiedziałem, jest to rozrząd. Auto zostało podniesione, osłona została zdemontowana, coś w środku było, jakiś, jakiś kawałek jedzenia. No i w chwili obecnej zmierzymy ciśnienie oleju, czyli zdemontuję czujnik ciśnienia oleju. Zweryfikujemy, jakie on ciśnienie oleju posiada, po czym zmierzymy kompresję silnika i bierzemy się po prostu za wyciąganie tego silnika. Do czujnika muszę się dostać ciśnienie oleju, które jest z tyłu, ale tak na zranę tego gazu jest. Będzie trochę utrudniona akcja, żeby wykręcić go. Więc trochę powołamuję sobie rąk i damy radę. Hmm, no ogólnie jakby trochę tak nabite tutaj jest tego gazu. Ciężko będzie dojść do czujnika e, ciśnienia oleju, więc... Kurde, być może ja zakręcę od razu butle i go odłączę. Coś tam zdemontuję, chociaż będzie lewe powietrze brało przy kompresji, przy w zasadzie mierzeniu ciśnienia oleju, więc może łapę, wsadzę i może będzie dobrze. Dobra, dam radę. Bo nie trzeba mieć zgrabne rączki, żeby tam dojść. No bo jak masz wielką łapę, nie ma szans, po prostu jej nie wciśniesz. I nie każdy przed wymianą rozrządu mierzy ciśnienie oleju. Ja wolę to zrobić, <laughs> szczególnie w tych samochodach. Żeby później nie było, że ciśnienie oleju było, po naprawie ciśnienia oleju nie ma. A jeżeli chodzi o ten pojazd 42, to ciśnienie oleju jest mocno powiązane z rozrządem, bo jeżeli zapomni się dać uszczelkę albo ukosuje gdzieś tam napinasz podczas przykręcania, że będzie ten olej nam bokiem uciekał, no to tego ciśnienia fizycznie nie będzie. Dlatego jest to dosyć ważne. Jeszcze jeden obrót kluczem. Teraz zobaczcie, żeby nie było oleju, rozlanego zawsze podkładam jeszcze szmatę. Gdy wykręcam czujnik, teraz odpalam furkę. I patrzymy, jakie tam ciśnienie oleju jest. Barem minimalne musi być ciśnienie i jak dodajemy gazu na 2000 obrotów to to ciśnienie nie może spaść, wręcz przeciwnie musi podrosnąć, więc w tej sytuacji jest w porządku. Eee, olej mierzymy, ciśnienie oleju mierzymy na ciepłym oleju. Ja w chwili obecnej ściągam cewki i mierzę kompresję. Jak już wykonałem trzy etapy, czyli sprawdzenie czy nie ma spalin, ciśnienie oleju i kompresja, mogę wyciągać silnik. Jestem na etapie wyciągania cewek i świec. i boję się, że zaraz we mnie coś wyskoczy. Być może, jak będę silnik otwierał, tam jest jakaś wiewiórka. Dosyć niebezpieczna sytuacja. Otworzymy tą puszkę. Ja mi tak muszę zdemontować filtr. To jest filtr powietrza, muszę go zdemontować ze względu na to, że e, będę miał lepsze dojście do cewek zaponowych. Tak samo, jeżeli chodzi o stronę przeciwną, no tutaj mamy gaz. Zaraz go zakręcę. Eee, ten gaz w butli no ale zbiorniczek i tak muszę odpiąć na tyle, że po prostu unieść go do góry tą kompresję będę mierzył no i tak będę zrzucał płyn chłodniczy i tak dalej, i tak dalej, więc ee, ciekawa dosyć sytuacja jest z tym samochodem mhm. ściągamy ten filtr, do demontażu filtra za wiele nie potrzebujemy to złamane, ja takie rzeczy fotografuję, żeby później nie było ten gaz mnie denerwuje, strasznie mi irytuje ten gaz, jest tak napaćkany. Znaczy, jakby nie y, mówię, że jest źle zrobiony, no bo jest okej, okay, tylko że i tak jest tu mało miejsca, na co dopiero jeszcze uwalić gaz. O, i też ezektor jest złamany. O, już Wam pokazuję, ale takie rzeczy wychodzą. Ten zaworek nazywa się ezektor. No i zobaczcie, że on się oddzielił od korpusu. One pękają, bardzo często one pękają. No i taki sektor w granicy 300 zł. Mówię, mowa o oryginale, z tego co pamiętam, bo nie wiem jakie teraz ceny są. Mówię po starych cenach, bo gdzieś tam kupowałem to z 2 yy, lata temu. No ale tak powinien on kosztować. Dobra, to mu to ja ściągnę, bo jeszcze mi wpadnie do silnika. Ten cyband. O niech będzie tu. Filterek. No tam jest coś trochę w środku. Widać, kurde, najlepiej jakbym go otworzył. Świece zapłonowe i cewki zostały zdemontowane z cylindrów 1,4. Przechodzę do drugiej e, głowicy. To dużo tego. Ja sprawdziłem te świece. powinny krosują się, jakby pasowały. To nie są te świece do tego pojazdu. To znaczy, świeca ta Denso to się może i nadaje do mazdy słabszej, ale nie do tego pojazdu. Ona ma e, milimetr bodajże. Teraz sprawdzę pomiędzy elektrodą boczną a elektrodą główną. Łatwo można to zweryfikować. Wystarczy wziąć czelinomierz. No jest to 0,95, nie ma milimetra, ten listek. Oj, jedną ręką to ciężko. No ale wchodzi. Wchodzi już można powiedzieć jest sztywno, ale jeszcze kawałek wejdzie, więc no ma milimetr. Zresztą łatwo można to sprawdzić po kodzie świecy. Nie są to świece do tego modelu. Ja montuję inne. Montuję 0,5 mm. I dodatkowo mają cztery, a nie jedną elektrody boczną, więc te nie pasują po prostu. Znaczy pasują, działa, ale widzicie co się dzieje. Przechodzimy do kolejnej głowicy. Ostatni element to jest pomiar kompresji, który właśnie wykonuję. Do tego celu, akumulator naładowałem full, ładował się 24 godziny, dodatkowo boostera podłączę, żeby ten akumulator był najbardziej wydajny, bo jak jest słaby to co? wał korbowy kręci się wolniej, a jak kręci się wolniej jest słabsza kompresja. Kręci się szybciej, ta kompresja jest lepsza. Dlatego e, chcemy ją sprawdzić w 100%, jak ona wygląda. Ale cylindry, cylindry są zniszczone. Cylindry prawdopodobnie są zniszczone przez montaż gazu, który znajduje się w tym pojeździe i podejrzewam, że Majstry montowali gaz na kolektorze, bo rzadko kto ściąga kolektor do montażu gazu, bo nie jest to takie hop trzeba dużo elementów zdemontować, więc lepiej po prostu zdemontować listwę wtryskową paliwa i zrobić wiertareczką, wiertłem otwory do dyszy wtryskowych od gazu. Odkurzyć i będzie dobrze. No nie będzie, bo jak widzicie, ten cały syf wpada w cylinder i go po prostu niszczy. Dobra, no to zaczynamy w takim razie. Możesz kręcić. Kręć! Zapomniałem, że pracuję sam. Nadkola zdemontowałem, bo chcę pas przedni zdemontować, ale to naprawdę będzie ciekawa naprawa. Podczas demontowania nadkola e, orzechy powypadały z niego. Jest tu masa orzechów pochowanych. Jest masa orzechów w e, obudowie filtra powietrza. Same orzechy, same orzechy. Ja Wam mówię, ja muszę patrzeć, czy mi tu gdzieś nie chodzi jakaś zwierzyna. Bo zaraz będzie tak, że samochodem wjechałem, wyszła zwierzyna z samochodu i mi tu zamieszka. I będę miał zwierzynę. Więc źle to wygląda. Natomiast e, chcę dzisiaj zdemontować pas przedni cały e, i przygotować silnik do demontażu. Korytka cewek pękają z przegrzania. Ale to to pikuś, No one nie są drogie. Coś syczy? Ach. Coś syczy. A ja już wiem co Aha. To syczy eee. To syczy No tak, czyli przez zaworek ucieka klimatyzacja bo no nie odciągnąłem jej, odciągnąłem tyle co z przewodów ale nabiłem 50 gramów eee, bo chciałem zobaczyć skąd syczy no i już wiem skąd, no ja te 50 gram odciągnąłem, ale coś tam widocznie zostało i syczy więc prawdopodobnie przez ten zaworek jest nieszczelność Kompresja dochodzi do 8 barów. Też nie jest zaciekawa ta kompresja. No cóż, zrobić. No cylindry są jakie są. Zaraz pas będzie zdemontowany i zobaczymy, jak wygląda front silnika. Znowu ta wywiórka. Aha. Znowu ta wywiórka. Ej. Ej. Ey. Rano schodzę na parking, jeszcze w głowie mam sen. Otwieram furę i myślę, że to jakiś żart, prank, trend. Fotel kierowcy zasypany jak jesienny park. Orzeszki w nawiewach, w kubku wszędzie ten chrupki szlak. Na dywaniku szeleszczą, kiedy wbijam się w biegi. Jakbym woził pół lasu, jakieś tajne leśne fregi. Sąsiad pyta, stary, co ty wozisz. karmę czy to towar ja tylko wzruszam ramionami, bo to dzika nowa moda. Co w samochodzie mam pełno orzeszków Znowu ta wiewiórka Chowa swoje skarby pod siedzeniem z przodu Znowu ta wiewiórka Silnik mi się śmieje od tych małych gryzaków Znowu ta wiewiórka To jej prywatny skarbiec, mój prywatny dramat to Mój prywatny dramat Cały jest uchwalony, przewód jest Spuchnięty tak, że no on prawie po prostu wystrzelił, więc to jest ostatni gwizdek, albo w zasadzie ostatni gwizdek, który już był dawno na tym przewód. Śruby mocno skorodowane. Będzie zabawy z tym pojazdem. Tu będzie więcej rzeczy niż zakładano na samym początku. On jest taki, jakby kurde zaśniedziały, jakby naprawdę gdzieś. Nie wiem, w wodzie stał, albo maska była długo otwarta, ale i od spodu i od góry i zewsząd po prostu jest ta duża jakby, za, jest zaśniedziały cały silnik. No jakby, nie wiem, no naprawdę w dużej bardzo wilgoci stał ten pojazd. Będzie dużo mycia, dużo robienia tutaj. Wyciągam silnik i zobaczymy jak wygląda dalej. Znowu w samochodzie mam pełno orzeszków. Znowu ta biurka chowa swoje skarby pod siedzeniem z przodu. Fai vedere